Dzień dobry Państwu. Witam Państwa bardzo serdecznie w Rudawie, na rynku w Rudawie, pięknym, historycznym rynku, który skupia mieszkańców wszystkich okolicznych miejscowości. Znajdujemy się w samym sercu tej miejscowości Rudawy i parafii, ponieważ no, tym sercem, które bije, po pierwsze to jest kościół parafialny, który jest za moimi plecami, no i to, to centrum tutaj Rudawy, piękne centrum odbudowane. Proszę Państwa, nic tylko przyjechać i zobaczyć. Jak kto nie da rady, postaramy się pokazać Państwu ten piękny teren, ten piękny obszar, który został przebudowany w ostatnich latach. Czekamy w tej chwili na już na końcowe odbiory i zaczniemy za parę miesięcy już tutaj funkcjonować tak w stu procentach. No ale co tutaj powstało? No przede wszystkim rynek, piękny rynek, który został przebudowany, no i Rudawskie Centrum Kultury, budynek, który będzie służył następnym zapewne pokoleniom. Powstało to wszystko ze środków Urzędu Gminy Zabierzów i ze środków Małopolskiego Urzędu Wojewódzkiego. Tutaj y, zarząd województwa przekazał środki w wysokości około siedmiu milionów dwustu tysięcy złotych, za co serdecznie dziękujemy. Zostały te środki bardzo dobrze spożytkowane, już wiem, że zostały dobrze spożytkowane i będą zapewne służyć następnym pokoleniom. Następne pokolenia będą Was, drodzy Państwo, chwalić za to, że, że przekazaliście te środki, że ta inicjatywa zostanie, się realizuje tutaj w Rudawie, inicjatywa związana z kulturą. Dlaczego w Rudawie realizujemy, realizować będziemy pewne wydarzenia kulturalne, dlaczego to tu jest to Rudawskie Centrum Kultury? Ano sami Państwo odpowiecie sobie na koniec tego materiału. Życzę miłego oglądania, zwiedzania, wirtualnego zwiedzania naszej miejscowości. Jesteśmy teraz pod remizą Ochotniczej Straży Pożarnej w Rudawie. Jest to jednostka mająca piękną historię. Jednostka, która powstała w tysiąc dziewięćset trzynastym roku, która w swej działalności statutowej ma zapisane to, co najważniejsze: ratowanie mienia i życia ludzkiego. Organizacja ta sprawdziła się w wielu działaniach, pomogła jednej osobie. W tej chwili jest to organizacja, która też pomaga uchodźcom z Ukrainy. Bo póki co znajdujemy się pod starą remizą, a za chwilkę przejdziemy do nowej remizy, do której lada dzień przeprowadzą się druhowie. Zapraszam do dalszego zwiedzania.
Znajdujemy się pod nową remizą O S P w Rudawie. Wkrótce druhowie się tutaj przeprowadzą. Obecnie druhowie tutaj prowadzą magazyn z pomocą humanitarną dla uchodźców. Wykonują ogromną pracę. Ale druhowie O S P Rudawa no, przede wszystkim gaszą pożary, ratują, generalnie ratują, a mają co robić, ponieważ Rudawa to dwutysięczna społeczność. Przez Rudawę przebiega linia kolejowa E trzydzieści trzy, przez Rudawę przebiega droga krajowa numer siedemdziesiąt dziewięć, przez Rudawę przebiegają dwie drogi powiatowe. A oprócz tego druhowie współorganizują imprezy kulturalne, takie jak Wielkie Sprzątanie Rudawy, świetna impreza ekologiczna. Wspólnie organizujemy to między innymi z, ze Społeczną Strażą Rybacką. Ale to też impreza zorganizowana, organizowana co roku z okazji Dnia Dziecka, Święto Rudawy na odpust parafialny. Ja tutaj nawiasem mówiąc nawiązałem, jak zostałem tylko sołtysem, do y, y, opowieści mieszkańców, starszych mieszkańców, którzy mówili, że w latach sześćdziesiątych, siedemdziesiątych ubiegłego stulecia tu w Rudawie odbywały się na odpust parafialny Świętej Anny trzy imprezy. Piłkarze organizowali jedną na stadionie, druga odbywała się w obecnej, w obecnym budynku poczty, a kiedyś to było kino. Tak, kino, nie, nie pomyliłem się. A trzecia impreza była pod remizą O S P. Obecnie robimy jedną wielką imprezę. No i kolejna impreza to Święto Niepodległości. Jest to impreza, która, yy, która odbywa się dziesiątego listopada yy, co roku yy, i pod hasłem Powołani do Wolności. Śpiewamy patriotycznie, ale też nawiązujemy do polskich mu-, muzyków, polskiej sceny muzycznej, którzy yy, zapisali się w naszej pamięci, a już, już od nas odeszli. Yy, no i sztandarowa nasza impreza to yy, spotkanie pod choinką. Co roku odbywa się spotkanie, jest to impreza charytatywna, nie brakuje świętego Mikołaja podczas tej imprezy, nie brakuje uroczystego zapalenia choinki. A wszystko to angażują się jeszcze inne organizacje, no Koło Gospodyń Wiejskich, fantastyczna organizacja, panie wykonują kapitalną kulinarną robotę. Klub Seniora Sami Swoi, którzy świetnie sprawdzają się jako e, śpiewacy, śpiewają na, nawet na rynku w Krakowie. Koronczarki, które wykonują świetną pracę e, związaną z, e, z wykonywaniem sztuki, tak naprawdę pięknej sztuki e, z koronek. Naprawdę Rudawa ma się czym chwalić. Obawiam się, że na tą prezentację zabraknie mi czasu, więc kończę.
Dlaczego Staś Tarkowski w Rudawie? Dlaczego ta postać tutaj? No z prostego powodu, bo tutaj bywał Henryk, był Henryk Sienkiewicz, tutaj pisał W pustyni i w puszczy, a Staś Tarkowski, mając e, około trzech lat, przywoził ze swoim tatą mleko Henrykowi Sienkiewiczowi z pobliskiej miejscowości Niegoszowice. A teraz znajdujemy się w amfiteatrze. Każdy mieszkaniec może sobie tutaj przyjść, usiąść, porozmawiać z innym mieszkańcem. Można tutaj przyjść sobie rodzinnie, zrobić sobie ognisko, grilla. Takie miejsce spotkań towarzyskich. Ja też mówię, że jak ktoś będzie miał zbyt duże natchnienie, to może sobie tutaj też wygłosić jakieś przemówienie. W końcu jest to amfiteatr. Jest tutaj miejsce, pewne miejsce wolności. Taki też Hyde Park. Znajdujemy się przed siedzibą Rudawskiego Centrum Kultury. Dlaczego Rudawskie Centrum Kultury? No, no gdzie, gdzie jak gdzie, ale tutaj taki obiekt powinien powstać, dlatego że Rudawa jest związana z takimi osobami jak Henryk Sienkiewicz, jak Antonina Domańska, jej mąż Stanisław Domański, jak Tetmajer, Koniński i mógłbym tu wymieniać, wymieniać wiele, wiele osób, no choćby nawet taka osoba jeszcze tutaj wspomnę, jak ksiądz kardynał Albin Dunajewski, który tutaj był na pierwszej parafii jako wikary. Rudawa jest związana z wielkimi, wybitnymi postaciami, które tutaj przyjeżdżały właśnie do Rudawy, które nas odwiedzały, a tak współcześnie żyjących, no to z Rudawy pochodzi Adam Nawałka. I jedziemy na Orlęta. Jesteśmy teraz na obiekcie Ludowego Klubu Sportowego Orlęta Rudawa. To też jest klub historyczny z ponad siedemdziesięcioletnią historią, o potężnych tradycjach, który to klub sprawiał i sprawia nadal wiele radości mieszkańcom Rudawy i okolicznych miejscowości. Mówi się, że to tutaj Adam Nawałka rozpoczynał swoją karierę. E, tak, to jest prawda. Adam Nawałka senior, tata Adama Nawałki. Adam Nawałka tutaj nie trenował, e, ale trenował tutaj jego tata. E, no, gdzie jak gdzie, ale to Rudawa powinna tutaj dominować, jeśli chodzi o sport. I tak jest. Jesteśmy W piątej lidze jako klub piłkarskiej, w klasie okręgowej i doskonale sobie radzimy. Ja jestem jako sołtys dumny z tego klubu i z tych zawodników, i z działaczy. Wykonują ogromną pracę. Oczywiście to nie tylko pierwsza drużyna, ale tutaj też prowadzi się ogromną pracę wychowawczą, edukacyjną. Tutaj szkoli się dzieci i młodzież. Zapraszamy. Można tutaj pod okiem e, wspaniałych trenerów szlifować swoją formę. Zapraszamy dzieci, młodzież, bo sport to zdrowie. Jak widzicie, Rudawa to nie tylko centrum, ale to też y, y, rzeka. W ogóle zielone miejsca, których jest ogromnie dużo w Rudawie. Znajdujemy się w miejscu bardzo ważnym, ponieważ to właśnie w tym miejscu tutaj łączy się Krzeszówka z Rudawką i powstaje Rudawa. Ja tylko ciągle sobie zadaję pytanie i jestem utwierdzony w tym, szeryf czekaj, jestem utwierdzony w tym, że to nie Rudawa wpada do Wisły, ale to Wisła wpada do Rudawy. Chociaż jako sołtys mogę sobie tak uważać.